Cześć, jestem Krzychu. Zapraszam. Dużo myśli kręci się teraz po mojej głowie. Co mówić, czego lepiej nie mówić. Ale chyba najlepiej będzie jak najkrócej i jak najprościej. E, nazywam się Krzychu, jestem basistą zespołu Strażacy. Zapraszam do oglądania mojego życia.
Słuchaczu, weź i sprawdź ten towar, mamy groove i vibe, nic ująć, nic dodać. Płyniemy jak woda, swoboda wersa, corner band, strażacka ruletka. Inicjuje emocje skarbie, dobry styl poznasz, jeśli wiesz, co to jest gra słów. Napicie jak Scrabble, dla konkurencji game over, no more bets. Życie to ruletka, mieszamy flavor.
Właśnie idę na próbę. Jak każda próba, ta jest wyjątkowa, ale ta jest wyjątkowa bardziej, ponieważ właśnie bierzemy udział w konkursie Antyradia, gdzie główną nagrodą jest zagrać na festiwalu w Jarocinie przed Slayerem. Wyobrażacie sobie? Przed Slayerem! No, widzę, że Tomek już przyjechał na próbę. Udało nam się przejść do kolejnego etapu. To jest chyba trzeci, nie wiem, dużo tych etapów. No i teraz czeka nas koncert eliminacyjny, który odbędzie się w Spichlerzu Rocka w Jarocinie już w tą sobotę. Także jakbyście byli akurat w sobotę w Jarocinie, to ja zapraszam do Spichlerza Rocka, bo tam jest za darmo wejście. No i my gramy. E, gramy tam z dwunastoma kapelami. A, widzę, że Olek już jest. Hmm. Materiał oczywiście już praktycznie gotowy, teraz już tylko szlifujemy. No jesteśmy gotowi. Przynajmniej taka jest oficjalna wersja. A nieoficjalnej... Ech, lepiej, żeby nikt nie znał.
Żeby uniknąć dwóch przyciśnięć na metronomie?
Tak, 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 no.
Serio?
Serio.
Ja bym nie unikał tych dwóch <laughs> przyciśnięć, szczerze mówiąc.
No to podejdziesz, przedstawisz mi.
Ale nie możesz? W sensie ty nic tam nie grasz na końcu. W sensie to jest pip pip. Czy to nie wygląda tak?
No nie wiem, ostatnio się prawie zesrałem, jak nie mogłem wyciągnąć z kieszeni telefonu.
O Jezu, już po próbie. E, dzwoniłem do baru mlecznego, okazało się, że są buraczki, więc idziemy na buraczki.
Ja myślę telefonu.
Właściwie na buraczaną pulpę właściwie. Czujecie podekscytowanie?
Pewnie. Całkiem spoko.
Nie.
<laughs> Jak myślałem. Najlepsza rzecz na świecie.
Nie wiedział, co dobre. A to kto? Tu krzesła specjalnie dla ludzi chcących poczuć się jak milordowie, jedząc Chińczyka. Chłopaki wybrali tur- turecką kuchnię.
Albo syryjską.
Syryjską może też, nie wiem.
Albo gdzie jest jeszcze ten kebab?
No nie wiem, na każdym rogu w Warszawie jest. Ja wolę kuchnię polską.
Dolimy system.
Patrzcie, Marcin idzie. Zgnieć go.
No przewróć się.
<laughs>
Nie działa.
Kolejny luźny dzień, nie spinam się, bo stres niepotrzebny mi jest wcale. Nagrywam jak gdyby nigdy nic, kolejny wers, przerwa na kolejny band, lecimy dalej. Mamy wszystko co najlepsze, mamy muzykę, narkotyk, który przesyca powietrze, powietrze to beznadziejne ambicje, to wiecie. Ordynarnie pierdolimy system, który każe nam błędnie obstawiać. Gramy dźwięki i to nasza decyzja. Też tak masz, ma nasz pasję, to dawaj. Środkowy palec na pola hipokryzja. Życie to ruletka, mieszany flavor, wiem, że nie ma piekła, więc chodzę to w ciemno. Ściskam wersy serca, kiepnięty sześć komór, ty ziomuś, jesteś następny. Życie to ruletka, mieszany flavor, wiem, że nie ma piekła, więc chodzę to w ciemno. Ściskam wersy serca, kiepnięty sześć komór, ty ziomuś, jesteś następny. Wiele osób.